W grze Kult Boskość Utracona bohaterowie graczy mechanicznie opisani są dziesięcioma atrybutami podzielonymi na pasywne i aktywne. Tu nie ma wielkiej filozofii. Pasywne to takie, które aktywowane są głównie wtedy, gdy bohaterowie graczy są zagrożeni i muszą oprzeć się jakimś wpływom. Zewnętrznym lub wewnętrznym. W końcu każdy z nich zmaga się z własnymi demonami. Atrybuty pasywne to odporność, siła woli oraz refleks. I podczas tworzenia postaci przypisuję im wedle uznania plus dwa, plus jeden i zero punktów. Tłumaczyć ich za bardzo chyba też nie trzeba, więc nie będziemy przedłużać. Wystarczy powiedzieć, że odporność to tolerancja na ból oraz to, jak radzimy sobie z obrażeniami. Siła woli to odporność psychiczna postaci i to, jak radzi sobie z traumami, a refleks... No cóż, refleks to refleks i pomaga unikać obrażeń. Ale nie pomoże nam przy rzucaniu nożami czy balansowaniu na linie. To nie jest zręczność. I nie patrzcie tak na mnie. Nie wspominałbym o tym, gdyby nie to, że dość sporo ludzi ma tendencję do utożsamiania tych rzeczy. Skoro atrybuty pasywne mamy omówione, to przejdźmy do atrybutów aktywnych. Sięgamy po nie wtedy, kiedy to bohaterowie graczy postanowią w jakiś sposób oddziaływać na świat ich otaczający. Są nimi rozum, intuicja, percepcja, opanowanie, przemoc, charyzma i dusza. Odpowiadają one dokładnie za to, za co się wam wydaje, że odpowiadają, i opowiemy sobie o nich więcej, kiedy przejdziemy do ruchów. Podczas tworzenia postaci rozdzielamy między nie wartości plus trzy, plus dwa, dwa razy plus jeden, zero, minus jeden i minus dwa. Jeżeli mamy już naszego bohatera opisanego atrybutami, to przejdźmy do tego, w jaki sposób wykonujemy testy. I tu pojawiają się ruchy. Jak w kulcie nazywają się wszystkie akcje, które do dyspozycji mają bohaterowie, bohaterowie graczy, jak i mistrz gry. Te pierwsze to ruchy gracza, a drugie to ruchy mistrza gry. No, to jak patrzycie. Mówiłem, że to proste. O ruchach mistrza gry powiemy sobie w innym filmie. Dzisiaj skupimy się na ruchach gracza i to bardzo pobieżnie, bo to temat rzeka. A chodzi o to, żebyście załapali ogólny flow. Rozumiecie? Temat rzeka, flow... Ech, nieważne. Aby sprawdzić, czy dany ruch się powiódł lub w jakim stopniu się powiódł, rzucamy dwiema dziesiątkami. Do wyniku dodajemy wartość przypisanego do danego ruchu atrybutu i otrzymujemy wynik. Jeżeli wynik jest równy piętnaście lub więcej, to mamy pełny sukces. Jeżeli wyjdzie nam wynik od dziesięć do czternastu, to mamy niepełny sukces lub sukces z komplikacjami, a jeżeli dziewięć albo mniej, to niestety czeka nas porażka. I to w sumie tyle. Nie ma znaczenia, czy dach, po którym biegniemy, jest śliski, lub czy pani Zosia na recepcji ma dzisiaj dobry humor. piętnaście lub więcej, dziesięć do czternastu albo dziewięć lub mniej. To wszystko, co musicie zapamiętać. Wracając do ruchów. Jest ich łącznie jedenaście, a właściwie dziesięć plus jeden.
Dlaczego dziesięć plus jeden? dziesięć, bo każdy z atrybutów ma odpowiadający mu ruch, a plus jeden, bo jedenastym ruchem jest pomóż lub przeszkodź, który używa tego samego atrybutu, którego używa postać, której próbujemy pomóc lub przeszkodzić. Każdy z ruchów opisany jest w podręczniku w trzech akapitach. Warunek, rzut i wynik. Warunek określa okoliczności, które muszą zostać spełnione, by gracz mógł danego ruchu yy, użyć. Rzut mówi nam o tym, jakiego atrybutu używa dany ruch, a wynik dość szczegółowo informuje nas, co się dzieje w przypadku wyrzucenia odpowiedniej wartości. Co do samych ruchów, to tak jak wspominałem już wcześniej, przelecimy je dość pobieżnie, wymieniając tylko z nazwy te, których działanie jest oczywiste, jak na przykład uniknij obrażeń lub pomóż lub przeszkodź. A poświęcając nieco więcej uwagi tym, które mają interesujące mechaniki lub działają na pierwszy rzut oka wbrew temu, co nazwa mogłaby sugerować. Pierwsza grupa ruchów to te, które pozwalają nam zadać yy, pytania mistrzowi gry. Patent genialny w swojej prostocie, który pozwala uniknąć fabularnego czy sytuacyjnego zatwardzenia, w którym bohaterowie graczy gonią własny ogon, nie mogąc połączyć lub znaleźć odpowiednich tropów czy wskazówek. Lub kiedy już od ponad godziny kłócą się o najlepszą drogę wejścia do strzeżonej posiadłości, mnożąc coraz to bardziej absurdalne plany. Mistrzom gry natomiast pozwala wprost powiedzieć graczom o powiązaniach poszczególnych B N ów czy ujawnić część swojej genialnej fabuły, której, umówmy się, gracze nigdy i tak by nie rozgryźli, bo ma ona sens tylko w mokrych snach mistrza gry. Pierwszym z tych ruchów jest rozeznaj intencje. Ruch ten powiązany jest oczywiście z intuicją. W przypadku pełnego sukcesu możemy zadać mistrzowi gry lub innemu graczowi dwa pytania. Jeżeli wyrzucimy od dziesięć do czternastu, jedno pytanie. Jeśli zaś wyrzucimy dziewięć lub mniej, przypadkowo ujawniamy własne intencje i motywy, a mistrz gry wykonuje swój ruch. Pytania, które możemy zadać, to: czy kłamiesz? Jak się czujesz? Co zamierzasz teraz zrobić? Co chcesz, żebym ja teraz zrobił? Jak mogę sprawić, żebyś... Hmm, hmm, hmm. I w puste miejsce wstawiamy interesującą nas rzecz. Jak mogę sprawić, żebyś zrobił to, co zechcę? Jak mogę sprawić, żebyś powiedział prawdę? Jak mogę sprawić, żebyś wpuścił mnie do środka? I tak dalej, i tak dalej. Kolejnym ruchem jest zbadaj, oparty na rozumie. Mając czas i możliwości, bohater graczy może analizować właściwie wszystko. Ludzi, miejsca, organizacje, plotki, mity, przedmioty czy zagadki. W przypadku sukcesu odkrywają wszystkie bezpośrednie wskazówki oraz mogą zadać dwa dodatkowe pytania w przypadku pełnego sukcesu lub jedno dodatkowe pytanie w przypadku wyniku dziesięć do czternastu. Przy czym mistrz gry ustala, jak wiele kosztuje Was zdobycie tej informacji. Być może potrzebujecie kogoś przekupić, by ją uzyskać, lub podpadniecie komuś, myszkując tam, gdzie nie powinno was być.
W przypadku porażki otrzymujecie jakieś strzępy informacji i najprawdopodobniej właśnie wpadliście przez to w poważne tarapaty, bo mistrz gry może wykonać swój ruch. A pytania, które możecie zadać, to jak mogę dowiedzieć się więcej o tym, co badam? Co moja intuicja mówi mi o tym, co badam? Czy jest coś dziwnego w tym, co badam? A odpowiedzi na nie powinny dać graczom jakieś, jakąś ekstra wiedzę, której nie mogliby uzyskać w żaden inny sposób. Ostatnim ruchem z cyklu dwadzieścia pytań jest analizuj sytuację. Oparty jest on na percepcji i w przypadku sukcesu pozwala zdać, zadać mistrzowi gry dwa pytania dotyczące obecnej sytuacji. Niezależnie czy jest to środek walki, czy robienie rekonesansu przed włamaniem. Wynik dziesięć do czternastu pozwala zadać jedno pytanie. W obu przypadkach, jeżeli działamy w oparciu o zdobyte informacje, otrzymujemy plus jeden do rzutu. Jeśli poniesiemy porażkę, nadal możemy zadać mistrzowi gry jedno pytanie, jednak nie utrzymujemy premii do rzutu. Działanie w oparciu o informacje wynikłą z porażki może mieć konsekwencje, których nie dostrzegłeś w momencie podejmowania działania. A mistrz gry oczywiście wykonuje swój ruch. Pytania, które możesz zadać, to co w tej sytuacji zadziała najlepiej? Co w tym momencie stanowi największe zagrożenie? Czego mogę użyć na swoją korzyść? Na co powinienem uważać? Czy czegoś nie dostrzegam? Co wydaje się dziwne? Kolejne ruchy to te, które mogą działać nie do końca tak, jakbyśmy mogli myśleć. I są to przystąp do walki i działaj pod presją. O ile przystąp do walki powiązany z przemocą jest dość oczywistym ruchem, którego używamy do e, walki, to trzeba pamiętać o tym, że dzieje się tak tylko i wyłącznie w przypadku, jeżeli przeciwnik jest w stanie się bronić, wie o naszych zamiarach i jest gotowy do walki. Czyli, nie wiem, kiedy wychodzicie na solówkę przed bar, albo dostrzega was strażnik i zaczyna się wymiana ognia. W przypadku pełnego sukcesu zadajemy pełne obrażenia i unikamy kontrataków. W przypadku wyniku dziesięć do czternastu udało nam się trafić przeciwnika, ale zadajemy zmniejszone obrażenia lub wystawiamy się na kontratak. Możemy też w ferworze walki, nie wiem, zgubić coś istotnego, nasza broń może się zaciąć albo pojawiają się wrogie posiłki. Wiecie, coś w tym stylu. W przypadku porażki najczęściej nasz atak nie sięga celu lub ponosimy bardzo wysoką cenę za swój atak. W tym przypadku mistrz gry wykonuje swój ruch. Sprawa zmienia się natomiast, gdy próbujemy zaatakować kogoś z zaskoczenia, podkradając się do niego lub dokonać na przykład, nie wiem, egzekucji na bezbronnej osobie. Korzystamy wtedy z ruchu działaj pod presją, który powiązany jest z opanowaniem. Działaj pod presją jest jednym z najczęściej wykorzystywanych ruchów w grze, bo odnosi się do sytuacji, w których bohater gracza robi coś ryzykownego, pod presją czasu lub usiłuje uniknąć zagrożenia w trakcie wykonywania danej czynności. Na przykład udziela pierwszej pomocy poważnie lub krytycznie rannej osobie. Ukrywa się, ściga kogoś lub przed kimś ucieka, niezależnie czy pieszo, czy w pojeździe. Próbuje otworzyć zamek podczas włamu, a nawet w przypadku, gdy kłamie, by wybrnąć z danej sytuacji lub nie wpaść podczas przesłuchania. Przy czym Jeżeli chodzi o kłamstwo, to jeżeli kłamiemy, by na przykład ochroniarz wpuścił nas do miejsca, w którym nie powinno nas być, to będzie to już ruch wpłyń na innych, bo zależy nam na otrzymaniu konkretnej korzyści. W tym przypadku by wejść na zastrzeżony teren, a nie po to, by po prostu wywinąć się od przykrych konsekwencji. No właśnie, jak już jesteśmy przy tym, to kolejnym ruchem jest wpłyń na innych, powiązany oczywiście z charyzmą. I jak możecie się domyślać, wykorzystujemy go, gdy chcemy, by ktoś coś dla nas zrobił. Albo by przekonać kogoś do swojego punktu widzenia lub by ten ktoś uwierzył w to, co mówimy, niezależnie od tego, czy jest to prawda, czy nie. Idąc dalej, kolejnym ruchem jest znieś obrażenia. Związany jest on z odpornością. I to kolejny ruch, który nie wymaga tłumaczenia. Należy tylko pamiętać o tym, że do rzutu dwa ka dziesięć i dodaniu modyfikatora z odporności należy odjąć wartość obrażeń, jaka zada- jaką zadaje dana broń i wtedy dopiero odczytać wynik. Następnym ruchem jest przejrzyj iluzję, powiązany z duszą i pozwala on dostrzegać prawdziwą naturę rzeczy w przypadku głębokiego szoku, traumy czy też po zażyciu jakichś substancji psychoaktywnych lub podczas odprawiania jakichś rytuałów. No i na koniec weź się w garść, powiązany z siłą woli. To kolejny dość ważny ruch, ponieważ wykorzystujemy go za każdym razem, gdy staramy się nie poddać stresowi, traumatycznym przeżyciom, czy też wpływom psychicznym bądź jakimś nadnaturalnym mocom. Jest on o tyle ważny, że nawet w przypadku częściowego sukcesu przy wyniku od dziesięć do czternastu zazwyczaj skutkuje on utratą stabilności. A im niższa stabilność naszego bohatera, tym większe stają się kary do testów. No tak w wielkim skrócie, ale o stabilności i całej reszcie porozmawiamy sobie w innych filmach. Na dzisiaj to tyle, żeby nie zanudzać Was mechaniką. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja zachęcam też jak zwykle do przejrzenia innych filmów na naszym kanale i oczywiście do zasubskrybowania. Do zobaczenia. Cześć.